Kochani, ja, Maćku,
Zbyszek.
Zbyszku, jakie są dzisiaj wasze role?
No, ochrona sceny.
Ochrona sceny.
Pilnujemy, żeby żadne postronne osobistości nie właziły.
Czy ja wiem, że to nie jest wasz pierwszy raz w sztabkach, ale przez
Zbyszek pierwszy.
Mój pierwszy.
twój pierwszy.
Tak.
Pierwszy.
W jaki sposób, no co się skłoniło do dołączenia do naszego grona?
Maciek mnie skłonił do tego. <laughs> Namówił mnie i zachęcił oczywiście.
Zachęcił cię Maciek. I jak ci się do teraz podoba <laughs> nasza...
Bardzo mi się podoba, żeby była ładniejsza pogoda.
No niestety na pewne rzeczy nie mamy wpływu. A w takim razie, chłopaki, no to co wam się tutaj najbardziej podoba?
Najbardziej chyba się podoba tutaj atmosfera między ludźmi. Między nami, między też gośćmi na wydarzeniu. A cóż, no, repertuar jest dobry. Jeszcze koncert przed nami. Będzie dobrze. To nic, troszkę wody nikomu nie zaszkodziło jeszcze.
No dokładnie, w końcu mieszkamy w Brukseli, nie?
I czekamy na Kasię Nosowską.
Tak.
Super, dzięki, no i słuchajcie, powodzenia.
Dziękujemy.
No tobie też.
<laughs>